Siemka! Dzisiaj jest filmik z mojej, gru- z mojej grupy na Facebooku i z mojego kanału. Jest dzisiaj ze mną Łukasz.
Cześć.
I dzisiaj pokażę wam yy, grupę na Facebooku. No niektóre osoby widziały, jaka była nazwa, była Kuba i Daniel Hodowcy, ale yy, teraz będzie Łukasz ze mną nagrywał, yy, więc grupa została zmieniona na Kuba i Łukasz Hodowcy. Yy, zapraszam yy, do grupy, naprawdę każdego przyjmę. Jak widać, wszystko o królikach, poradniki, informacje, ciekawostki, filmy. Filmy yy, teraz będą chyba częściej, jak damy radę, tak jak yy, jutro jest zapowiedź na Q and A, tak jak w sobotę jest Q and A i jak przyjdzie mi kamera, będzie otwieranie paczki. Więc y, tak na dwa tygodnie zapowiada się pięć filmów, więc naprawdę warto odwiedzać mój kanał, dawać tu suby i łapki. Y, więc y, zapraszam, naprawdę jest nas y, dość mało, ale dzisiaj pięćdziesiąt osób było na grupę, więc to jest naprawdę rekord wasz, no, chyba największy. I teraz, no tutaj jeszcze widać, tu wam pokażę. O. To dla królików. I teraz przejdźmy do mojego kanału. Y, tutaj wejdziemy na jakiś film. Y, jest dwadzieścia osiem subów. Y, przed filmem, y, przed dwoma filmami było dwadzieścia cztery, więc cztery suby wbiły. Łapki też cztery. Niestety to już jest stary film, co ja teraz włączyłem, ale ten nowy tutaj na przykład przygotowałem porządki, to już jest dziewięć łapek, więc mm, dzięki. Tutaj o yy, komentarze były, tutaj też. Tu jest na przykład siedem łapek, to już mm, naprawdę wam dzięki. Myślę, że będziecie dalej te łapki dawać, że wam moje filmy się podobają. Kto chce, żeby by być pozdrowiony na Q and A, więc pod tym filmem no, piszcie w komentarzach. Ja to oczywiście każdego pozdrowię. Na pewno. No i to już chyba będzie tyle w tym odcinku. To jest tylko taki film niezapowiedziany, bo w tym odcinku chciałem pokazać wam moją, tą moją grupę. W opisie będziecie mieli do niej link, więc wbijajcie. I to wszystko w tym odcinku, więc dajcie suba, dajcie łapkę. Cześć.